Zapraszam na supercoinsy.pl. Najtańsze coinsy do FIFA 16, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kodu Wojtas dostaniecie 4% zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Cześć, witajcie wszyscy, z tej strony Wojtas, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem zrecenzować HTMA Ben Arfę w formie, który wyszedł już jakiś czas temu w drużynie tygodnia. Naprawdę interesująca karta i zapewniam was, że ta recenzja będzie równie ciekawa. Na karcie znajdziemy takie statystyki jak 81 tempa, 89 driblingu, 76 fizycznych, 84 strzałów, 81 podań, 5 gwiazdek sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi, średnia pracowitość w ataku, niska w obronie, lepsza lewa noga i 178 cm wzrostu. Statystyki fizyczne i psychiczne wyglądają naprawdę świetnie, są zbalansowane, wysoko ocenione, a jedyne słabsze punkty, jakie tutaj mogą niepokoić, to agresja oraz ustawienie się na pozycji, ale patrząc całościowo jest zdecydowanie pozytywnie. Umiejętności piłkarskie potrafią zachwycić, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, iż jest to piłkarz o stosunkowo niskim overallu, a mimo to większość statystyki jest powyżej 80, więc trzeba to sprawdzić, także zapraszam Was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Pod względem tempa Francuz wypada dobrze, jest szybki, jego przyspieszenie i szybkość sprintu stoi na tym samym solidnym poziomie, można wybiec nim sam na sam czy próbować wyprzedzić obrońców, choć nie jest to piłkarz stworzony do polegania głównie na szybkości, ale na pozycji SPO takie tempo jest spokojnie wystarczające. To, co teraz wam powiem, bardzo was zdziwi, ale nie wiem nawet, jak to opisać, ponieważ grając Ben Arfą w formie można odnieść wrażenie, jakby używało się cheatów i chodzi mi tutaj głównie o jego strzały z dystansu, które są po prostu niemożliwe. Chyba najlepsze spośród wszystkich zawodników, jakimi do tej pory grałem w FIFA 16. Można nim strzelać z 20 metrów, z 30 metrów, czy też nawet z 40 metrów, bo dla niego odległość nie ma żadnego znaczenia. Każde takie uderzenie zza pola karnego to ogromna szansa na zdobycie bramki. Francuz może pochwalić się też świetnymi strzałami finezyjnymi, jego podkręcenie piłki jest naprawdę efektywne, poza tym siła strzału robi ogromne wrażenie. Moim zdaniem jest silniejsza, niż opisują to statystyki, bo w zasadzie każde uderzenie Ben Arfy kończy się paradą bramkarza i sparowaniem piłki na rzut rożny. W wykończeniu w polu karnym spisuje się dobrze, choć trudno tu mówić o jakimś niesamowitym poziomie, zdecydowanie lepiej radzi sobie z uderzeniami z dystansu, ale mimo to strzały w polu karnym są niezłe i muszę je dopisać do plusów. Trudno też cokolwiek zarzucić w kwestiach technicznych. Samo posiadanie 5 gwiazdek sztuczek daje nam ogromne możliwości w ataku. Dribbling jest fantastyczny i na pewno piłkarz ten nada się do dryblowania. Podobnie zresztą kontrola piłki spisuje się bez zarzutu, do tego zwinność pomaga mu się w szybki sposób obracać, a znakomita równowaga powoduje, że rzadko się wywraca na ziemię. Ustawienie się na pozycji jest dobre, ale nie idealne, ponieważ czasami Ben Arfa się cofał do obrony, jednak w żadnym wypadku nie jest to problem, bo takie sytuacje zdarzały się rzadko. Podania i dośrodkowania wypadają dobrze, więc Francuz sprawdzi się również w rozprowadzaniu piłek do naszych napastników, pochwalę również jego rzuty karne oraz przyzwoitą siłę fizyczną. Ten gość nie jest słaby fizycznie, potrafi się przepchnąć, co się z pewnością przyda w wielu sytuacjach. Przechodząc do wad, nie mam tutaj zbyt wiele do powiedzenia, głównie trzy gwiazdki słabszej nogi to jakby nie patrzeć ograniczenie, niestety, ale jego prawa noga wyraźnie odstaje od lewej, przydałaby się również trochę wyższa agresja, ale poza tymi dwoma minusami więcej wad nie znalazłem.
Za Ben Arfę w formie zapłacicie w zależności od platformy: na PlayStation 4 około 100 tysięcy, na Xbox One 90 tysięcy, na Xboxie 360 70 tysięcy, na PS3 110 tysięcy, a na PC ponad 140 tysięcy. Podsumowując, Ben Arfa w formie to jeden z moich ulubionych zawodników, jakimi grałem w tej Fifie. To fenomenalny piłkarz, który potrafi wygrać każdy mecz w pojedynkę. Czy warto go zatem kupić? Myślę, że nawet nie ma co się zastanawiać. Jeśli macie coinsy, kupcie go. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podobała, zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!